Dzień dobry. Ja jestem Paweł, reprezentuję firmę GoCloud Polska i jest ze mną dzisiaj pan Leszek Janasik, dyrektor Społecznego Liceum Ogólnokształcącego nr 5 w Milanówku. Witam.
Dzień dobry Państwu.
Panie dyrektorze, czy mógłbym na początek prosić o kilka słów o waszej szkole?
Tak, jesteśmy liceum od 30 lat. Można powiedzieć, że nasza szkoła powstała troszeczkę tak na fali transformacji systemowej w 1989 roku. Była jedną z pierwszych szkół, która miała być w założeniu rodziców i pasjonatów edukacji w Milanówku taką alternatywą dla systemu ówczesnego. Tak, żeby można było bardziej swobodnie pracować, żeby nauczyciele mieli więcej wolności w swojej pracy i dzięki temu lepiej kształcili młodych ludzi. I tak od 30 lat przyświeca nam taka idea, żeby przejść do przodu, tak? Nie patrząc się na to, co dzieje się dookoła, tylko mieć jakąś wizję, do której dążymy.
No, 30 lat temu jeszcze technologia wyglądała zupełnie, <laughs> zupełnie inaczej. I rozumiem, że to nie wtedy, bo wtedy jeszcze platformy edukacyjnej Google nie było, ale wasza przygoda z Googlem zaczęła się dosyć, dosyć wcześnie. Jak to wyglądało?
Tak. Generalnie zdawaliśmy sobie sprawę, że szkoła nie może być skansenem i staraliśmy się cyfryzować naszą placówkę nie gwałtownie, nie rewolucyjnie, ale ewolucyjnie. Tak naprawdę to jest ostatnie 20 lat pewnej wizji rozwoju, począwszy od wprowadzenia na początku dziennika elektronicznego, który też wprowadziliśmy jako jedna z pierwszych szkół w Polsce na przełomie wieków, a później tak myśleliśmy, co można zrobić, żeby dogonić królika, którego się nie da dogonić, królika cyfryzacji, bo młodzież, która już zaczęła się rodzić z telefonem w ręku, prawie że, z komputerem, który jest wszechobecny, postrzegała szkołę jako takie miejsce, no delikatnie powiedziawszy, archaiczne. Mniej więcej 10 lat temu zaczęliśmy o tym myśleć i na przełomie 2013 i 2014 roku pojawiła się polskojęzyczna wersja Classroomu. I to był moment, w którym żeśmy się zdecydowali, że zaczniemy ten projekt wdrażać w naszej szkole. Wszystko zaczęło się oczywiście od najprostszej, ale i najważniejszej rzeczy, mianowicie od założenia kont mailowych, ale kadrze, bo cóż by to były za konta, gdyby to tylko mieli uczniowie, a nie kadra. W związku z tym troszeczkę ewolucyjnie, podkreślam, wymusiliśmy obieg informacji cyfrowej na kadrze. Najpierw założyło kilku takich bardziej oswojonych z komputerami nauczycieli, potem następni, następni.
I mniej więcej po roku obieg informacji w szkole już bazował między nauczycielami na korespondencji elektronicznej. Jak to się udało, to założyliśmy uczniom konta, które też nie od razu żeśmy egzekwowali. To też był pewnego rodzaju proces. Założyliśmy wszystkim, ale korzystało na początku 20%. Ale jak zaczęło wchodzić pewne materiały, które nauczyciele zaczęli udostępniać drogą mailową na Classroomie, zaczęli wysyłać prace domowe, żeby nie robić na papierze, a robić w wersji cyfrowej, to krok po kroku, można powiedzieć po mniej więcej 3 latach, wszyscy korzystaliśmy z poczty elektronicznej, wszyscy korzystaliśmy z Classroomu, no w takim wymiarze, jaki był nam potrzebny, czyli głównie tak naprawdę do udostępniania materiałów i prac domowych.
No czyli co? Czyli to, co się wydarzyło na początku zeszłego roku, ten cały kryzys pandemiczny, no to jakoś chyba was mocno nie wzruszył pod tym względem.
Szczerze powiedziawszy, <laughs> praktycznie w ogóle, dlatego że na przykład to słowo, które jest bardzo popularne i w ciągu ostatniego roku, nauczanie hybrydowe, to zdarzało nam się już wiele lat temu prowadzić. Po raz pierwszy, wydaje mi się, że 4 lata temu zrobiliśmy hybrydowe nauczanie dla maturzysty, który złamał nogę i tuż przed maturą nie mógł przychodzić na zajęcia. No wiadomo, że nam zależy i młodemu człowiekowi zależy, w związku z tym wykorzystaliśmy narzędzia w obrębie Classroomu i całej usługi googlowskiej do robienia lekcji tak jakby w wymiarze cyfrowym i w wymiarze analogowym. Uczniowie w szkole, jeden uczeń w domu przykuty do łóżka uczestniczył normalnie w zajęciach.
No to pięknie. No to pewnie jakby idąc tutaj eksperymentujecie też trochę i pewnie nie tylko w takich obszarach korzystacie z Google'a. Czy się nie mylę?
Szczerze powiedziawszy, to naginamy system wszędzie, gdzie się da i szukamy różnych zastosowań alternatywnych do takich standardowych, tak żeby pokazać młodym ludziom, że po pierwsze kreatywność jest niezwykle ważną rzeczą, a po drugie też stworzyć w tych trudnych czasach jakieś takie płaszczyzny do budowania wzajemnych relacji. Takim projektem, który wdrożyliśmy w zeszłym roku, po zamknięciu szkół na przełomie kwietnia i maja, to jest radio szkolne, do którego wykorzystujemy narzędzia ogólnodostępne, troszkę je tam naginając i kombinując, ale funkcjonuje ogólnodostępne dla wszystkich radio, którego mogą słuchać absolwenci, oczywiście uczniowie, nauczyciele, rodzice. Ono w sieci jest w otwartym strumieniu.
Jest to świetna sprawa, bo bardzo integruje środowisko. Absolwenci, z którymi mam kontakt dzięki temu, że mają maile szkolne od wielu, wielu lat i z nich korzystają cały czas, mogę ich zaprosić, mogę ich łatwo znaleźć. To też jest jedna z takich bardzo dużych wartości dodanych od tych 7 lat, że mamy kontakt z ludźmi, którzy wychodzą ze szkoły. Wcześniej to wychodzili i dowiedzieć się, co u kogoś słychać, znaleźć, no to był duży problem. A z tych kont googlowskich większość osób cały czas korzysta. W związku z tym mogę napisać spokojnie do absolwenta z 2015 roku i jest duża szansa, że on cały czas ma to konto gdzieś ustawione, podpięte pod swoje prywatne.
I że przeczyta. <laughs>
I że przeczyta i odpowie, bo to nie jest oczywiste.
I odpowie. No to pięknie. A proszę mi powiedzieć, jak wygląda kwestia dostępu i nie wiem, komputerów, tak? Jak wygląda w ogóle kwestia komputerów w szkole?
Też ewolucyjnie do tego żeśmy podchodzili i na próbę praktycznie od razu w tym 2014 roku kupiliśmy kilka Chromebooków, sprowadzając je ze Stanów, tak na próbę, żeby zobaczyć, jak to urządzenie działa. I po pierwsze, czy jest ucznioodporne, bo to jest chyba najważniejsza rzecz w edukacji. Okazało się, że pozornie bardzo proste urządzenie daje gigantyczne możliwości w przypadku edukacji, właśnie dzięki swojej prostocie i niezawodności. Od tamtego czasu co roku po kilka sztuk żeśmy sprowadzali. W tej chwili na stanie mamy 60 urządzeń i koncepcja jest taka, że najważniejsza jest dostępność dla ucznia. Urządzenie musi być dostępne, to nie może być tak, że jest ono zamknięte pod kluczem. U nas w szkole Chromebooki leżą trochę jak książki, czyli 3 leżą w holu, 5 jest w bibliotece, kilka są po salach porozmieszczane. Jest taka pula 20 Chromebooków dla nauczycieli, w razie co, żeby mogli po prostu wziąć i na jakąś lekcję je zanieść, natomiast uczniowie mogą z nich bardzo swobodnie korzystać. Z uwagi na organizację naszej szkoły, nasi uczniowie mają sporo okienek, w związku z tym nie ma problemu, żeby na okienku skorzystali z któregoś z wolnych Chromebooków. I przez tyle lat praktycznie koncepcja się sprawdziła. Koncepcja się sprawdziła, bo mimo ogólnej dostępności, łatwości skorzystania z Chromebooków, no z dużych strat nie mieliśmy. No wiadomo, że przez tyle lat to może komputer wypaść, zepsuć się, bo mechanicznie. Natomiast administracyjnie to nie stwarzało większych problemów, bo jest to niezwykle proste urządzenie. To jest tak naprawdę bramka do internetu i uczeń nie ma za bardzo co tam zmajstrować i zepsuć, szczególnie w systemie.
Od strony, tak, od strony programowej, tak, bo rzeczywiście wypadki się zawsze mogą zdarzyć. I na koniec jeszcze chciałem wrócić do takiego zagadnienia, od którego zaczęliśmy, czyli takiej ewolucyjnej cyfryzacji. Czy też jedno z takich, tak jak nauczanie hybrydowe bardzo popularne, to edukacja cyfrowa też jest dosyć popularnym, troszeczkę starszym już pojęciem, ale też bardzo w obecnych czasach popularnym. Czy na bazie tych waszych doświadczeń zdobywanych przez lata ma pan jakieś sugestie, rady, jak sobie radzić z edukacją cyfrową?
Na pewno trzeba zacząć od nauczycieli. Myślę, że niezbędne jest to, żeby każdy nauczyciel, w zależności od tego, jaka szkoła, jaki system wybierze, miał dostęp do tego systemu i jako pierwszy się z nim oswoił. Oczywiście wiadomo jest, że uczniowie trochę bieglej się posługują techniką cyfrową. Oznacza to, że nauczyciel musi w sobie wyrobić otwartość na to, żeby słuchać młodych ludzi i korzystać z ich wiedzy. Pokonanie takiej bariery wymaga trochę czasu. Tutaj rewolucyjnie tego się nie zrobi. No nie jest tak, że można po prostu z dnia na dzień zmienić sposób myślenia i nie bać się zapytać uczniów. Prawda? No to trzeba troszeczkę się z tym oswoić i być świadomym, że młodzi ludzie, którzy są na zajęciach, mogą wiedzieć coś lepiej. I wracając tutaj do tej dostępności, o której powiedziałem, to taką rzeczą, którą równolegle żeśmy wprowadzili, to wyposażyliśmy kadrę w Chromebooki, bo skoro mają wykorzystywać je na zajęciach stacjonarnych, bo takie było założenie przed marcem ubiegłego roku, to muszą z tego korzystać też w domu. W związku z tym wszyscy nauczyciele, którzy chcieli, mieli swoje własne służbowe Chromebooki, przez to to środowisko stało się dla nich oczywiste, można powiedzieć. Tak? Czuli się z tym, jak po prostu z narzędziem do prowadzenia zajęć i dużo tych zajęć przed marcem ubiegłego roku odbywało się z wykorzystaniem Chromebooków, szczególnie humaniści, bo nauki ścisłe na poziomie licealnym to jest trudna sprawa, wykorzystanie tam nowoczesnych technologii, no bo taka jest specyfika przedmiotu. No, trudno pokazać doświadczenie na chemii i poczuć zapach siarkowodoru, prawda? No nie da się, po prostu pewnych rzeczy się jeszcze nie.
Jeszcze nie.
Pewnych rzeczy się nie przeskoczy.
Natomiast właśnie na językach obcych, na języku polskim, na HiS-ie, na historii, na geografii po prostu te Chromebooki były wykorzystywane w trakcie zajęć. Oczywiście nie oznacza to, że 100% zajęć odbywało się z Chromebookami, ale były one po prostu narzędziem dostępnym i wykorzystywanym co jakiś czas jako element właśnie taki trochę przybliżający szkołę do świata, w którym w tej chwili żyją uczniowie, czyli świata cyfrowego.
No to świetnie, bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję za tę krótką naszą dzisiejszą rozmowę. No i życzę oczywiście powodzenia w korzystaniu z platformy Google, z Chromebooków i z wszelkich dobrodziejstw świata cyfrowego w procesie edukacji.
Dziękuję bardzo.